Czym tak naprawdę jest cyfrowa stomatologia? Czy to jest stomatologia zachowawcza, protetyka, ortodoncja, implantologia, czy może chirurgia stomatologiczna? Stomatologia cyfrowa jest to każda z tych dziedzin. Ona wypełnia lukę w tym naszym tradycyjnym sposobie leczenia, wynikającą z braku instrumentarium usprawniających i precyzujących naszą pracę, pracę zespołu dentysta-technik. Dokładność cyfrowej stomatologii polega na tym, że dla lekarza wszystkie elementy mogą być powiększone i zbadane do najmniejszego szczegółu. Proces pracy odbywa się szybciej i z pominięciem błędów. Weryfikacja cyfrowa na wielu poziomach pozwala osiągnąć bardzo stabilne, długoterminowe efekty terapeutyczne. Przeanalizujmy przypadek zaczerpnięty z naszej praktyki stomatologicznej. Pan młody, który przygotowuje się na wesele, nazajutrz po nocnym spotkaniu z kolegami stracił jedynkę. Sobota rano przybywa z błaganiem, aby pomóc w odbudowie utraconej jedynki. Ślub zaplanowany na godzinę dwunastą. Cyfrowa stomatologia daje szansę na pomoc w pozornie beznadziejnej sytuacji. Uratowanie imprezy pana młodego nie byłoby możliwe bez udziału cyfrowej stomatologii. Fuzja gabinetu stomatologicznego z laboratorium protetycznym w jednym miejscu daje każdemu pacjentowi poczucie bezpieczeństwa i przekonanie, że każda awaryjna sytuacja jest rozwiązywalna. Tak jest w stomatologii bez bólu, gdzie każdy specjalista wraz z technikiem dentystycznym współpracują nowocześnie, precyzyjnie i szybko. Wspólnotowe działanie stomatologii bez bólu z laboratorium protetycznym Prodent oraz firmą R S Team, która dostarczyła całe cyfrowe instrumentarium, powoduje, że nie ma dla nas rzeczy niemożliwych.